Siemanko, witam was na mapie The Mirage, gdzie pokażę wam kilka smoków, których sam używam. Będą to tylko i wyłącznie smoki po stronie Tero, bez żadnych fleszy ani mołotowów, e, więc bez zbędnego przeciągania zaczynamy. Pierwszy smoke to jest smoke na dojazd, rzucamy go sobie celując w tą linię, mniej więcej w tak, w ten punkcik, rzucamy sobie go tam. Następny smoke to jest smoke do okna, który rzucamy sobie stąd, celując jakby tutaj są takie trzy linie, celujemy sobie w tą, trzymamy sobie D i tam w odpowiednim momencie klikamy sobie V, no tak gdzieś mniej więcej, o, w ten sposób. I kolejny smoke to będzie smoke do konektora, który rzucamy z te, z jakby tutaj z tej linii i mniej więcej na połączeniu tych linii w ten sposób. Można sobie z tego miejsca jeszcze rzucić samym jump throwem smoke'a do, na shorta, który też fajnie wpada, zakrywa tam fajnie wszystko. No ale dobra. E, Zacznijmy sobie od tego smoke'a na dojazd, bo tak byśmy rzucali w to odpowiedniej kolejności. Następny to będzie smoke do okna, czyli tak jak mówiłem D plus V, znaczy w moim przypadku V. Na tym mam zbindowanego jump throwa i tutaj na połączeniu tych linii mniej więcej rzucamy sobie tego smoke'a do konektora. Te smoki wpadają sobie idealnie. Tego smoka do okna polecam sobie poćwiczyć, bo nie zawsze wpada, ale, ale jest dobry. Nic tu przez niego nie widać. No i co? Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mida, chociaż nie, jeszcze pokażę tego smoka, który jest rzucany tam na tego shorta, czyli tutaj trzymamy jump throw i ten smoke zaraz tam się tak śmiesznie odbije od ziemi, właśnie o to chodzi. I on też, jeżeli byście, jeżeli wasi koledzy dojeżdżaliby stamtąd, no to tutaj coś zakrywa, prawda? Dobra. Kolejne smoki, które pokażę, to będą smoki na A. Na trzy najważniejsze pozycje, czyli schody tutaj do pomiędzy dżunglą a, a konektorem, no i smoke na skrzynkę tutaj, na C T, który nie wpada tutaj, tylko wpada sobie tutaj idealnie. No, więc dobra. W pierwszej kolejności zaczynamy sobie tak. Od tego smoka tutaj na schody, rzucamy go sobie tutaj w ten sposób, że rzucamy go celując w ten róg plus jump throw. Podchodzimy sobie tutaj, chyba że ktoś rzuca z nami, no to wtedy tak. Jest ten komin, celujemy sobie w dół tego komina i również rzucamy go z jump throwem. I tutaj smoke na skrzynkę, który rzucamy celując w tą linię. I minimalnie gdzieś na taką wysokość, jakby miało się tak spotkać te linie tutaj z tym daszkiem. Rzucamy to w ten sposób, dobra. A więc tak, podchodzimy tu, rzucamy pierwszego tego smoka tam. Następny smoke do dżungli i smoke do, do C T.
Te smoki wpadają sobie idealnie. Nie zostawiają żadnej luki. Nic tu przez nie nie widać, no chyba żeby się tutaj antyterroryści boostowali, ale rzadko się coś takiego zdarza. Tutaj smok na C T, który też nie zostawia żadnej luki, no jedynie gdzie to na, na tikecie, ale to tak jak ten, jest tutaj wystawiony po prostu na nasz, na nasz strzał. Dobra, tych smoków używam sobie na, na A. <clears throat> Dobra, przejdźmy sobie na B. I smoki, których używam na B, to smoke, który rzuca się z tej pozycji. I jak tutaj jest taki ten cień, prawda, no to celujemy sobie minimalnie w prawo od tego cienia, w tej samej linii. Tutaj jak są te daszki, no to w sensie te daszki, te takie zagłębienia w tych daszkach, to rzucamy sobie ten tutaj, chyba on jest drugi albo trzeci, mniej więcej w jego górę. To jest smoke, który wpada do, do kuchni. To są smoki rzucane z jednego miejsca, także warto sobie je wyćwiczyć. W kuchni jest ciemno, nie ma tutaj luki żadnej. Dobra. Tak jak już pokazałem te smoki, to pokażę jeszcze smoka, który rzucamy sobie tutaj z koło śmietniczka, podchodzimy i celujemy sobie w to miejsce. I mamy smoka na shorta. On zawsze, prawie sto procent skuteczności, że tak wpada. Dobra, jeżeli chcemy zasmokować jeszcze sobie tutaj Edwarda, to podchodzimy sobie tutaj w to miejsce, celujemy sobie tutaj minimalnie, inaczej jakby to pokazać, niech to zniknie. Jak jest ta linia tutaj, no to tak jakby minimalnie koło niej w lewo i troszkę bardziej w dół. W ten sposób. Tak, żeby on mniej więcej wpadł właśnie tam na to takie wybrzuszenie na ziemi. No i smoke, który jest drugi na Edward, no to stąd rzucamy go sobie tak. Od tej górnej linii tutaj, aż jak jest to połączenie. No i mamy praktycznie tutaj idealnie zasmokowanego shorta. Zależnie czy wolimy rzucić tego smoka, czy tutaj tego, no zawsze powinien nam ten smoke wpadać tak, że zakrywa te apsy. No. I to było na tyle, jeżeli chodzi o smoki na, na B. Chociaż dla ciekawostki pokażę jeszcze jednego ciekawego smoka. Gdyby ktoś kiedyś opracował, jak go rzucić stamtąd. Ja próbowałem, niestety mi się nie udało. Podchodzimy tutaj. I tutaj są te takie belki, prawda? Jakby. I wystarczy sobie przycelować w belkę, która jest tam. Oczywiście pokazuję smoka tego rzuconego z głupiego miejsca tutaj. Ale jeżeli ktoś by opracował, że ten smok wpada tutaj, a da się to zrobić, bo udało mi się ze dwa razy tego smoka rzucić, że wpada tutaj. On musi się chyba trzy albo cztery razy odbić, to wtedy odbija się na tej belce i tego, tego shorta zakrywa tutaj idealnie. Tutaj nic nie widać.
Jest perfekcyjny smok. Co prawda, no nie rzucajcie go z tej pozycji, no bo to jest bez sensu. Jesteśmy tutaj totalnie odkryci na akcję strony terrorystów. Natomiast gdyby ktoś kiedyś opracował tego smoka, to dajcie znać, bo naprawdę smok, który wpadałby stąd, idealnie tutaj, jest po prostu... Yy, no jest po prostu O P ten smok, według mnie. Zakrywa tam idealnie wszystko. Ja tak pokażę mniej więcej, o. Jakby on tak spadał w ten sposób, no to zakrywa tu wszystko. No i to samo jest w przypadku tej belki. Gdyby ktoś kiedyś właśnie opracował, jak go rzucić na tą belkę tutaj, no to, to dajcie znać, bo, bo smoki naprawdę potężne. No. To było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Pamiętajcie, poćwiczcie sobie te smoki, bo często, gęsto gracie Mirka, a smoków nie rzucacie. Dzięki, że oglądaliście. Życzę, życzę powodzenia, trzymajcie się, cześć.